W poszukiwaniu ciekawych tematów. Witaj! W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Ci kilka teorii spiskowych związanych z obecną pandemią wirusa COVID-19. Na wszystkie natrafiłem w internecie. Do wszystkich źródeł podaję link w opisie odcinka. Biorąc pod uwagę, iż w każdej bajce jest odrobina prawdy, zachęcam do zastanowienia się i spróbowania odnalezienia tego okruchu samemu, jeśli oczywiście istnieje. Numer 1 na moim liście to list otwarty Rosyjskiego Stowarzyszenia Medycznego do prezydenta Putina. W liście tym Rosyjskie Stowarzyszenie Medyczne zwraca się do prezydenta Putina z prośbą o zaprzestanie niepotrzebnej według nich paniki. Według nich wirus COVID-19 nie jest jakąś szczególnie niebezpieczną infekcją, ale klasyczną, bardzo ostrą infekcją wirusową górnych dróg oddechowych. Dodatkowo, podobno według ogólnoświatowych definicji epidemiologicznych, obecnie nie możemy mówić o epidemii, ani tym bardziej o pandemii. Według przytoczonej definicji epidemia to rozprzestrzenianie się choroby zakaźnej na 5% populacji. Niestety sam nie mogłem znaleźć żadnej definicji, która odnosiłaby się do konkretnych wartości procentowych. Kontynuując, stowarzyszenie sugeruje oszustwo na najwyższych poziomach władzy. Poddają w wątpliwość, iż tak szybko można stworzyć skuteczny test na nowego wirusa i to na globalną skalę. Nie wiadomo więc, jaki test tak naprawdę przeprowadza się na chorych. Sugerują, iż zamknięcie ludzi w domach ma na celu przyspieszenie wprowadzenia globalnej cyfryzacji społeczeństwa. Uczenie się na odległość, telemedycyna i tym podobne tylko dodatkowo wzbogacają i zasilają już potężne bazy danych o społeczeństwie. Dodatkowo taka uniwersalna kwarantanna jest pretekstem do wprowadzenia technologii 5G. Ludzie zamknięci w domach pracują, uczą się, oglądają filmy, znacznie eksploatując dostępne łącza internetowe. Wydaje się więc, że wprowadzenie technologii 5G, przed którą tak się do tej pory broniliśmy ze względu na jej potencjalną szkodliwość, jest w pełni uzasadnione. Numer 2. W telewizji w Realu 24 podczas rozmowy pomiędzy dziennikarzem prowadzącym a korespondentką z Niemiec również poddano w wątpliwość, czy możemy mówić o epidemii koronawirusa. W Niemczech, jak i w innych krajach przez długi czas uspokajano społeczeństwo, mówiąc, iż koronawirus to po prostu kolejny wirus, nad którym powinniśmy przejść do porządku dziennego. Po czym prawie z dnia na dzień ta narracja zmieniła się diametralnie. Nie wiadomo dokładnie dlaczego.
Pewien niemiecki specjalista, dr Wolfgang Wodarg, podobnie jak w przypadku poprzedniej teorii, zarzuca władzom oszustwo i niepotrzebną histerię. Dr Wodarg jest internistą, pulmonologiem, specjalistą od zdrowia publicznego. Studiował epidemiologię na renomowanym Johns Hopkins University w USA, był lekarzem krajowym w Szlezwiku-Holsztynie, przez wiele lat deputowanym do Bundestagu z ramienia SPD, zasiadał jako przewodniczący podkomisji do spraw zdrowia w Radzie Europejskiej. Takiej osobie raczej trudno przypiąć łatkę wariata, ale po jego wypowiedziach krytykujących działania władz w kwestii koronawirusa została na niego zorganizowana nagonka i nie jest już zapraszany do mediów publicznych. Ów doktor sugeruje wnikliwą obserwację rozwoju zachowań i porównaniu obecnych danych z danymi historycznymi i nie wyciąganiu pochopnych wniosków, bazując jedynie na danych roku 2020. Uważa, że trzeba podejść do tematu holistycznie. Podczas rozmowy dziennikarze podnosili również tematy licznych zgonów we Włoszech i tych zdjęć, które obiegły internet z samochodami wojskowymi wywożącymi zwłoki. Na pewno je widziałeś, widziałaś. Twierdzili, iż zdjęcia te były zrobione w ogóle kiedy indziej i że opinia publiczna jest umiejętnie manipulowana. Numer 3. I znowu wracamy do sieci 5G. Tym razem autor filmu dostępnego na YouTube, link oczywiście w opisie odcinka, próbuje przekonać widzów, iż skutkiem wdrażania sieci 5G na całym świecie jest właśnie pojawienie się koronawirusa jako reakcja organizmu na promieniowanie elektromagnetyczne. Częstotliwość promieniowania przekaźników 5G jest jakoby bardzo zbliżona do częstotliwości broni elektromagnetycznej. Zachorowalność podobno uwidacznia się w okolicach pół roku od włączenia poszczególnych przekaźników w danych krajach. Ten w Wuhan był podobno pierwszy, stąd akurat tam najszybciej zaobserwowano pojawienie się wirusa. Numer 4. W tej teorii spiskowej wymyślono, iż koronawirus sztucznie stworzono i wypuszczono w Chinach. Bezpośrednim celem tej akcji miała być starsza część społeczeństwa, najmniej odporna na wirusa. Dlaczego? Otóż podobno na skutek wprowadzonej w 1977 roku i obowiązującej do 2015 roku polityki jednego dziecka, społeczeństwo bardzo się zestarzało. Spadła liczba osób pracujących. Brak pieniędzy na pokrycie emerytur zmusił jakoby rząd do tak drastycznych środków. I to była ostatnia teoria spiskowa związana z koronawirusem, którą dla Ciebie dziś przygotowałem. Chętnie dowiem się, co myślisz na temat zaprezentowanego materiału i czy skłaniasz się do którejś z przedstawionych teorii spiskowych. Podziel się swoją opinią w komentarzu. Do usłyszenia.